One look and I breathe. One touch feels skin deep.
Motorola One Zoom zrobiła na mnie na targach I F A w Berlinie niezłe wrażenie. Na tyle niezłe, że czekałem na ten test. A kiedy już się doczekałem, okazało się, że to nie jest tak dobry smartfon, jak się spodziewałem. Szczególnie za tysiąc osiemset złotych. Ale po kolei. Zaczynamy standardowo od wyglądu. Motorola One Zoom to ładny, ba nawet bardzo ładny telefon, choć głównie dlatego, że jest inny niż większość smartfonów konkurencji. No dobra, może z przodu wygląda podobnie, ale teraz prawie wszystkie telefony mają dość małe ramki i notcha, więc tu poza bezramkowością raczej nie zobaczymy nic nowego. Tył natomiast jest bardzo oryginalny. Po pierwsze przez fakturę przypominającą szczotkowane aluminium, choć to szkło, zmatowione szkło. Specyficzna jest też centralnie ustawiona wysepka z czterema soczewkami aparatów i podświetlanym logo Motorola. Tak, to się serio świeci. Zapytacie po co? Ano, uwaga, usiądźcie, dioda powiadomień. Nie ma tej klasycznej, więc Motorola rozwiązała to po prostu świecącym logo. Może i wygląda to efektownie, ale jest skrajnie nieprzydatne. Kto normalny kładzie telefon na ekranie? Kto trzyma go tyłem? No więc faktycznie świecące logo Moto pokaże, że jest jakieś powiadomienie na telefonie, ale nikt go nie odczyta. Genialne. Trochę się tu śmieję, ale śmiać się nie zamierzam z wykończenia smartfona, bo jest naprawdę solidne. Tylko sam telefon jest trochę za ciężki, sto dziewięćdziesiąt gramów to dużo i nie widzę tu żadnego usprawiedliwienia, bo bateria też nie jest jakoś kosmicznie duża. Ekran to mierzący sześć przecinek cztery cala O L E D o proporcjach dziewiętnaście na dziewięć oferuje rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści i czterysta trzy P P I. Jest więc nieźle. Dobre kąty widzenia, dobre odwzorowanie barw, jasność maksymalna i minimalna też jak najbardziej dobre. Nie tak dobrze jest jednak z czytnikiem linii papilarnych umieszczonym pod ekranem. Ja jestem jedną z tych osób, które często nie mają do nich szczęścia i Motorola One Zoom wrzucam do worka z napisem no nie działa tak, jakbym tego chciał. Nie jest to poziom fatalnego czytnika w Galaxy A pięćdziesiąt, ale do nieomylności wiele mu brakuje. Działa też moim zdaniem trochę za wolno i nie przepadałem za odblokowywaniem smartfona tym sposobem. Specyfikacja smartfona nie jest na pewno topowa. Snapdragon sześć siedem pięć i cztery gigabajty pamięci RAM, do tego sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na dane, którą rozbudujemy kartami microSD. No, Motorola One Zoom wykręca kiepskie wyniki i działa źle. To znaczy powinna działać lepiej, bardziej responsywnie. Gdzieś coś poszło źle i tym bardziej szkoda, że One w nazwie nie oznacza tym razem czystego Androida. Co jest więc winne? Wszystko po trochu, ale przede wszystkim optymalizacja systemu pod kątem tej konfiguracji. Objawia się to tym, że aplikacje włączają się ociężale, po prostu za wolno. Nawet aplikacja aparatu. Zdarzało się, że chciałem szybko zrobić zdjęcie, a zanim uruchomił się aparat, było już po ptakach. Poziom działania One Zoom porównałbym do smartfona poniżej tysiąca złotych, a przypominam, że to sprzęt wyceniony na tysiąc osiemset złotych. Może da się to rozwiązać aktualizacjami, ale szczerze powiedziawszy wątpię.
Od pierwszego kontaktu wydawało mi się, że Motorola One Zoom stawia na aparaty. No bo i wszyscy mówili, o Jezu, że ma ich aż cztery. No w sumie to trzy, bo czwarty to czujnik głębi. Mamy więc aparat główny czterdzieści osiem megapikseli, czyli matrycę quad pixel, która wypluwa zdjęcia w rozdzielczości dwanaście megapikseli. Drugi to teleobiektyw z ośmioma megapikselami i trzykrotnym przybliżeniem. Dość rozsądnie, choć bez szału. Na pewno jednak lepiej niż popularne dwa razy, które w sumie do niczego się nie przydaje. Tu jednak brakuje autofokusa. Trzeci to szeroki kąt z matrycą szesnaście megapikseli i światłem f dwa i dwa. Zdjęcia wychodzą po prostu przeciętnie, na pewno nie są czymś, co powinno reklamować smartfona. W dobrych warunkach oświetleniowych oprogramowanie dobrze radzi sobie z ostrością na głównym aparacie, czego już nie można powiedzieć o zdjęciach wykonanych w nocy. Tu znowu z pomocą przychodzi dedykowany tryb nocny z dłuższym czasem naświetlania. Ale tutaj zdjęcia są przeostrzone i nienaturalnie rozjaśnione. Standardowo oczywiście wszystko wygląda lepiej na ekranie smartfona, później na monitorze komputera nie jest już tak kolorowo. Jak więc jest? Przeciętnie, jak na tę półkę cenową. Kiepskie działanie zaobserwowałem również w aplikacji aparatu. Tutaj mówię o tej wydajności. Tak jak wspomniałem, włącza się powoli, ale również laguje na podglądzie. Szczególnie przy zoomie czy przełączaniu się między aparatami. Ba, zdarza mu się wtedy nawet czasem zawiesić. Serio, dawno z czymś takim się nie spotkałem. Bateria to cztery tysiące miliamperogodzin i zdecydowanie to jeden z plusów z Motorola One Zoom. Dwa dni pracy na jednym ładowaniu są jak najbardziej w zasięgu, a jeśli komuś to nie wystarczy, sprzęt obsługuje szybkie piętnastowatowe ładowanie ładowarką z zestawu. Nie ma niestety bezprzewodowego ładowania, tak jak i nie ma normy wodoodporności. W ogóle sam zestaw jest bardzo spoko, bo oprócz ładowarki znajdziecie w nim dodatkowe słuchawki dokanałowe i silikonowe etui. Nie jest spoko natomiast głośnik mono, choć fajnie, że umieszczono go inaczej niż u konkurencji. Znajduje się na górnej krawędzi urządzenia, przez co oglądając na przykład YouTube'a praworęczni nie będą zakrywać go dłonią. Pewnie widząc tytuł tego filmu pomyśleliście, że zjadę nową Motorolę od góry do dołu. Jak się przekonaliście, aż tak bardzo nie zjechałem. No bo to nie jest zły telefon. Firma ustanowiła jednak cenę tysiąc osiemset złotych, która sprawia, że ta motka wypada mocno przeciętnie przy konkurencji, choćby spod znaku Xiaomi czy OnePlusa. Telefon ma całkiem fajny, oryginalny wygląd, dobry ekran i długi czas pracy na jednym ładowaniu. No i mamy te cztery aparaty, szkoda tylko, że mają podobny poziom zdjęć jak tańsze smartfony. No i optymalizacja oprogramowania zwyczajnie kuleje, przez co smartfon nie jest tak responsywny, jak można byłoby się spodziewać za te pieniądze. Motorola One Zoom zapewne za jakiś czas potanieje i może aktualizacje sprawią, że będzie działać lepiej. I wtedy stanie się pewnie lepszym kąskiem. Jednak ja oceniam to, co jest tu i teraz. A tu i teraz to po prostu trochę rozczarowanko. Nie najgorszy smartfon, ale za tysiąc osiemset złotych można kupić lepsze urządzenia z Androidem. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie też oczywiście zasubskrybować naszego kanału. No i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!